About Polish economy.
Na początek kilka słów na temat gospodarki Polski.
Poland is the only country in the EU which has grown during the last few years, during the last very turmoil years.
Polska to jedyny kraj w Unii Europejskiej, który rósł cały czas przez ostatnie lata, mimo
This has been possible thanks to very decisive policy action what local authorities have done here in Poland.
niesprzyjających warunków. Bardzo należy pochwalić to, co robiły władze polskie w tym okresie, dlatego że takie sukcesy gospodarcze Polski to nie było coś oczywistego.
You should not take this economic situation for granted. It has not happened without effort. On the contrary, the country has reformed itself and it has strengthened the confidence what Jerzy in fiscal policy and reforms in society, more largely speaking.
Nie miałyby one miejsca, gdyby nie pewne wysiłki ze strony kraju, który reformował się, który wzmacniał poziom zaufania. Reformy polityki fiskalnej, reformy społeczne, mówiąc na szerszą skalę.
So Poland has been one of the examples for the other member states how to perform sound fiscal policy in order to strengthen confidence in the people and private investors.
Tak więc Polska to jest jeden z wzorców dla pozostałych państw członkowskich, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób prowadzić politykę fiskalną, aby podnosić poziom zaufania wśród społeczeństwa i wśród inwestorów prywatnych.
Also, very difficult reforms have paid off, and that's why economic growth has been pretty good.
Opłaciły się pewne trudne reformy i dlatego właśnie postępy, jakie czyni Polska, są tak dobre.
But this is not enough. More reforms is needed, especially to the employability of young people, the employability of women especially, and also employability of elderly workers.
Ale to nie wystarczy. Potrzebne są dalsze reformy. Zwłaszcza jeżeli chodzi o zatrudnialność młodych ludzi, zatrudnialność kobiet, a wreszcie zatrudnialność osób starszych.
Also, universities could become as hub of entrepreneurship.
Innowacyjność też jest kluczowa i tutaj to uniwersytety powinny być centrum przedsiębiorczości
Universities and entrepreneurs could find themselves much more than they do at the moment, and universities could be hubs for startups entrepreneurs.
i robić to w dużo większym stopniu niż w chwili obecnej. Czyli uniwersytet to powinien być takie centrum, z którego wyrastają tak zwane startupy, czyli młode, początkujące firmy technologiczne.
So their R&D activities and reforms are needed. Also, reforms to simplify regulatory environment is very important in order to boost entrepreneurship and investment in the country.
Tutaj potrzeba więc reform. Dalej niezbędne są reformy dotyczące uproszczenia środowiska prawnego i regulacyjnego, bo to też pozytywnie może wpłynąć na rozwój przedsiębiorczości.
But as I said, a lot has been done, results have been encouraging, but there are still work to be done in the
Czyli z jednej strony wyniki do tej pory Polska miała bardzo obiecujące, lecz z drugiej należy też przeprowadzać dalsze reformy.
As Jerzy said, Europe is in economic level, we are lacking of investment. When comparing the long-term average in money, it means some 300 billion per year.
Brak w Europie inwestycji. Jeżeli patrzymy długoterminowo, mówimy o kwocie rzędu 300 miliardów rocznie.
We have achieved stability. We have managed to deal with the crisis years, and the confidence has returned in some extent to the European economy.
Osiągnęliśmy stabilność gospodarczą, udało nam się wyjść z kryzysu. Poziom zaufania częściowo się podniósł w Europie, jednak płynność w dalszym ciągu nie jest wystarczająca,
But still, liquidity does not go to real investment. Europe is not lacking of liquidity. There is plenty of liquidity around. If you look at the situation of enterprises, they are much wealthier than a few years ago.
aby zachęcić inwestorów. Z jednej strony jest dostępna płynność w tym sensie, że firmy, korporacje są zamożniejsze niż kilka lat temu, jednak z drugiej strony brak nam naprawdę produktywnych inwestycji w gospodarce.
But still, again, we are lacking of productive investment to real economy. This is not only a question about job creation, even though job creation is very important activity.
Nie chodzi tutaj tylko o tworzenie miejsc pracy. To oczywiście jest bardzo ważna rzecz.
But if there is not enough investment, it will have a negative Impact to potential growth or growth potential in medium and in long term.
Jednak jeżeli inwestycje są zbyt niskie, to ma to zawsze negatywny wpływ na potencjał wzrostowy średnio i długookresowo.
So that's why the European Commission wanted to put its emphasis and focus to promoting and to strengthen business environment in order to get more private investment.
Z tego właśnie względu Komisja Europejska koncentruje się na promowaniu i wzmacnianiu otoczenia biznesowego. Naszym celem jest podniesienie poziomu inwestycji prywatnych.
Ladies and gentlemen, in so-called Juncker Plan, in the Commission investment plan, there are three parts.
Szanowni Państwo, w tym planie inwestycyjnym Junckera Komisji Europejskiej są trzy części.
The plan is not a Keynesian stimulus measure because the Commission does not have taxation power.
Komisja nie ma mocy nakładania podatków, tak więc nie jesteśmy w stanie od strony systemu podatkowego stymulować gospodarki
We cannot stimulate the economy in that way. But actually, the stimulus wouldn't be the right measure to boost investment.
i to nie byłby chyba najwłaściwszy środek podnoszenia poziomu inwestycji.
Instead, we need structural reform, both in national level, but also in European level.
Zamiast tego niezbędne są reformy, reformy krajowe i reformy w całej Unii Europejskiej.
The most important part of the investment plan is deepening and widening internal market.
Najważniejsza część naszego planu to poszerzenie i pogłębienie wspólnego rynku.
My dear colleague Elżbieta Bieńkowska is in a position who is looking what should be done in Europe in order to enforce internal market legislation.
Moja koleżanka, komisarz Bieńkowska, ze względu na jej stanowisko zajmuje się tym, co należy zrobić w Europie, aby wzmocnić odpowiednie regulacje na rynku wewnętrznym
What should be done in order to improve the performance of the member states when implementing internal market legislation.
oraz polepszyć wyniki poszczególnych państw członkowskich, które wdrażają legislację związaną z wspólnym rynkiem.
Mrs. Bieńkowska will later this year present internal market strategy in which she will elaborate more how we could reform our regulations so that implementation of internal market legislation would be taken as seriously as fiscal policy rules.
Pani Bieńkowska w tym roku ma zaprezentować strategię dotyczącą wspólnego rynku, w której opisze to, w jaki sposób warto reformować i wprowadzać zmiany, tak aby faktycznie to wszystko było traktowane równie serio jak reguły fiskalne.
So Elżbieta is in charge of the most important part of the investment plan, deepening and widening of internal market.
Można więc powiedzieć, że komisarz Bieńkowska jest odpowiedzialna za najważniejszą część planu Junckera, mianowicie poszerzenie i pogłębienie wspólnego rynku.
There are obviously areas in which we don't have well-functioning and harmonized internal market. Let's look at the digital world.
Oczywiście są takie obszary, gdzie nie działamy na obszarze wspólnego rynku, ale jeżeli popatrzymy na przykład rynek elektroniczny, łatwo jest kupować z innego kraju buty czy tego typu produkty, ale produkty w formie cyfrowej są trudniejsze.
It's quite easy to buy and sell ties or shoes across border, but very difficult to buy or sell products which are in digital format across the border. So there, the Commission will bring concrete proposals how to harmonize digital single market.
Dlatego będziemy również przedstawiali propozycje dotyczące harmonizacji cyfrowego rynku.
Energy sector obviously is one of the areas in which we don't have well-functioning and harmonized internal market. We are lacking of interconnectors.
Nie w każdym względzie mamy dobrze działający, zharmonizowany rynek.
Many countries are dependent on only one gas supplier, and this is not enough.
Brak nam interkonektorów energetycznych. Bardzo wiele krajów jest uzależnionych od jednego dostawcy gazu, co nie wystarcza.
In market economy, the consumer or the client should always have a freedom of choice.
W sytuacji gospodarki rynkowej konsument, klient zawsze powinien mieć możliwość wyboru.
We also need more energy efficient Efficiency investment, we need to harmonize the regulation in energy sector.
Potrzebujemy też inwestycji w efektywność energetyczną i potrzebujemy harmonizacji regulacji w sektorze energetycznym.
And there again, in this field, my colleagues will bring concrete proposals how to create energy market union to Europe.
Jeżeli o to chodzi, to moi koledzy również przedstawią konkretne propozycje dotyczące wprowadzenia Unii Energetycznej w całej Europie.
The third area in which we need more regulation, European regulation, harmonized regulation, is capital market.
Trzeci obszar, gdzie potrzeba większej harmonizacji, to rynki kapitałowe.
Our SMEs are very dependent on bank financing.
Nasze małe i średnie przedsiębiorstwa są w ogromnym stopniu uzależnione od finansowania z banków.
So 80% of SME financing comes from banks. There is nothing wrong with this, but if comparing, for instance, venture capital market, European venture capital market to the American venture capital market, our market is thinner.
Blisko 80% finansowania małych i średnich przedsiębiorstw pochodzi z banków. I samo w sobie nie jest to złe, jednak jeżeli popatrzymy na kapitał typu venture capital, to ilość tego kapitału dostępna w Europie jest znacznie mniejsza niż w Stanach Zjednoczonych, czyli od tej strony, jeżeli chodzi o rynki kapitałowe, niezbędna jest harmonizacja w Unii Europejskiej.
So that's why we need European regulation in order to harmonize venture capital market and capital market more generally speaking. And again, our colleagues who are responsible of this area will bring concrete proposals.
Nasi koledzy odpowiedzialni za ten obszar też przedstawią konkretne propozycje.
So the first part and the most important part in the investment plan is harmonizing internal market, creating new market for European entrepreneurs and industry.
Tak więc pierwsza, najważniejsza część naszego planu to harmonizacja rynku wewnętrznego i stworzenie wspólnego rynku dla przedsiębiorców i przemysłu w całej Europie.
The second part of the plan is the project pipeline.
Po drugie, kwestia czekających na realizację projektów.
It means that we will create a transparent project pipeline for the European infrastructure projects, both public and private.
Musimy stworzyć taką listę projektów dla
Our aim is to give better visibility for those projects and help the work of financiers to find economically viable projects from different countries.
i prywatnych, i publicznych projektów infrastrukturalnych. Chodzi o to, aby te projekty były bardziej widoczne i aby
This initiative came from the banking sector.
potencjalni inwestorzy mogli łatwiej znaleźć takie projekty, w jakie chcą zainwestować.
They say that they have willingness and they are capable to invest in European infrastructure, but it's sometimes very difficult to find economically viable and well-structured projects from different countries.
Ta inicjatywa pojawiła się ze strony inwestorów, którzy skarżą się, że często ciężko jest znaleźć projekt, który jest dla nich interesujący, więc tworzymy taką listę.
So we will create the pipeline. The third element, and probably the most discussed element in the investment plan, is EFSI, European Fund for Strategic Investment.
I trzeci element, chyba najczęściej omawiany, to Europejski Fundusz Inwestycji Strategicznych, EFSI.
This new fund is part of the European Investment Bank. It differs from the normal lending of EIB, so that it will concentrate purely on private sector investments and public-private partnerships, but not pure public investment.
Jest to narzędzie Europejskiego Banku Inwestycyjnego i różni się od tradycyjnej akcji kredytowej Europejskiego Banku Inwestycyjnego w tym sensie, że koncentruje się na inwestycjach w sektorze prywatnym oraz na PPP.
So this is very important to know.
Natomiast nie służy dla inwestycji publicznych.
The governments are not the gatekeepers to those who would like to apply resources or risk-sharing element from EFSI.
Czyli chodzi o to, że rządy poszczególnych państw nie powinny być, że tak powiem, klucznikiem, który mówi, kogo można wpuścić, a kogo nie.
EFSI is like a bank whose clients are enterprises and industrial companies.
Tutaj klientami są przedsiębiorstwa, firmy.
Also, in the case of PPP projects, the project promoter is an individual client.
Podobnie jeżeli chodzi o PPP, tutaj promotorem powinien być klient indywidualny.
EFSI also differs from EIB so that it Concentrate on higher risk.
Kolejna różnica to to, że tutaj koncentrować się będziemy na projektach o wyższym ryzyku.
EU budget will provide buffer to EIB in order to enable it to take more risk.
Tak więc EFSI będzie takim buforem dla Europejskiego Banku Inwestycyjnego, pozwalającym na odpowiednie zarządzanie ryzykiem.
There are two strands in the investment policies of EFSI. The first one is SME financing, especially equity financing,
W EFSI mamy finansowanie kapitałowe z jednej strony, a z drugiej projekty infrastrukturalne.
and the second one is infrastructure projects. And in this latter part, the fund will focus on energy investment, like renewables, energy efficiency, the other energy investment.
I to właśnie w tej drugiej części będziemy się koncentrowali na energetyce, na przykład efektywność energetyczna, energia odnawialna, inne takie projekty, a także badania i rozwój związane z energetyką oraz transport.
It also will concentrate on research-related, innovation-related financing, relating financing, and also to transport. We are working very closely with Poland and with the other countries in order to establish national and regional investment platforms, meaning that development banks of individual countries, together with private sector, could create regional or national investment platform to which EFSI could provide some risk-sharing element.
Z Polską i z innymi krajami współpracujemy bardzo blisko. Naszym celem jest stworzenie wspólnej, regionalnej platformy inwestycyjnej. Dzięki temu banki rozwojowe poszczególnych państw członkowskich wraz z sektorem prywatnym będą w stanie stworzyć krajowe lub ponadnarodowe platformy inwestycyjne.
So, ladies and gentlemen, as you can hear, the Commission is concentrating on structural measures which will help private sector to invest in Europe.
Stąd, proszę Państwa, jak chyba wyraźnie widać, Komisja koncentruje się na środkach strukturalnych, które pomogą sektorowi prywatnemu inwestować w Europie.
We want to create new market, we want to harmonize and create level playing field for entrepreneurs.
Chcemy wzmacniać wspólny rynek, harmonizować przepisy i tworzyć takie same zasady gry dla wszystkich uczestników tego rynku.
We want to give better visibility for good projects, and we will concentrate on risk-sharing financing so that we could mobilize private resources to real economy.
Koncentrujemy się też na łagodzeniu ryzyka i transferze ryzyka tak, aby zmobilizować sektor prywatny do inwestycji w gospodarkę.
Let me conclude here and just say one final, final word, which I will direct to entrepreneurs and industrialists in this event.
Kończąc, chciałbym zwrócić się do przedsiębiorców tu obecnych.
It's your duty to advise us how to regulate the European market.
Proszę Państwa, to waszym obowiązkiem jest doradzić nam, w jaki sposób regulować rynek europejski.
We will regulate the European market anyway, but it's your duty to tell us what are the issues, what should be harmonized when creating better system.
My możemy regulować go w dowolny sposób, ale to waszym obowiązkiem jest powiedzieć nam, jakie są problemy, jakie są trudności i w którą stronę ta harmonizacja powinna zmierzać.
For the regulator, it's always easy to regulate the past, very easy to regulate the present, but very difficult and challenging to regulate the future.
Dla regulatora bardzo łatwo jest regulować przeszłość i teraźniejszość, ale trudno jest patrzeć w przyszłość.
And you know where future is going, so let us know what is the right thing to regulate and create new markets.
A to wy wiecie, w jaką stronę chcecie zmierzać w przyszłości, więc powiedzcie nam, co jest słuszne.
Thank you very much.
Dziękuję Państwu bardzo.